Przyszłość przemysłu drobiarskiego w Europie i na świecie. Udoskonalanie produkcji drobiu, rynki zbytu tego rodzaju mięsa oraz jego walory odżywcze. To główne tematy dyskusji i analiz uczestników polsko-czeskiej konferencji promującej spożycie mięsa drobiowego w tych krajach. Wymiana doświadczeń dotyczących rozwoju tej gałęzi przemysłu spożywczego w Polsce i Czechach to jedno, ale możliwość rozmowy z przedstawicielami ubojni, handlowcami i analitykami rynku pasz to niewątpliwy atut takich spotkań, twierdzą zainteresowani.
Tutaj się spotyka, można powiedzieć, cała branża, nie tylko sam hodowca, tylko no, cały łańcuch, czyli od ubojni poprzez firmy, które ten produkt dostarczają, czyli pisklęta, mieszalnie pasz i ubojnie.
Największym problemem dla, dla hodowców jest to jednak ta parabola, niestabilność cen zarówno pasz, jak i, i cen żywca. Jest to różnie w zależności od danego, danego semestru roku.
Według danych sprzed kilku lat u naszych południowych sąsiadów wytwarza się rocznie około dwieście tysięcy ton tego mięsa. W Polsce branża drobiarska ma się dobrze, o czym świadczy stale powiększająca się produkcja, która obecnie wynosi ponad milion czterysta tysięcy ton. Wielkość produkcji to jednak nie wszystko. Polscy drobiarze są już znani w Europie z walorów smakowych i jakości wytwarzanego mięsa, mówią specjaliści z branży.
Ważne jest propagowanie mięsa drobiowego, szczególnie dlatego, że wiemy, my hodowcy ubojnie, że produkujemy zdrowe mięso bez żadnych szkodliwych dodatków, a mimo wszystko jeszcze w Polsce góruje nad nim jakby wieprzowina.
Jednocześnie Polska jako liczący się wytwórca mięsa drobiowego w Europie musi poszukiwać nowych rynków zbytu, niekoniecznie kosztem producentów z krajów unijnych. Dlatego między innymi takie jak to wspólne spotkania i wymiana doświadczeń, twierdzą hodowcy.
Nie chcielibyśmy tak bardzo, żeby w Polsce rozwój polegał tylko i wyłącznie na, to, na, na, na tym, że wypychamy z rynków Czechów, Francuzów. Chcemy po prostu zaistnieć na rynkach trzecich, tam gdzie nas nie było, czyli rynkach, rynkach arabskich, rynkach azjatyckich, prawda? Bo tam jest duża ilość konsumentów, konsumentów, którzy coraz bardziej posiadają środki na zakup tego mięsa.
Czescy producenci drobiu są żywo zainteresowani polskimi doświadczeniami w udoskonalaniu hodowli i rozwoju produkcji. Wynika to z zapaści, jaką kilka lat temu przeżył czeski rynek drobiarski. Konsekwencją tego jest między innymi słaba dostępność wyspecjalizowanych w tej dziedzinie lekarzy weterynarii.
Je tady tradice veterinárních, veterinářů.
W Czechach w pewnym momencie nastąpiło odejście od hodowli indyczek i indorów, więc jeśli chodzi o lekarzy weterynarii, którzy się w tym specjalizowali, to można ich w tej chwili policzyć na palcach jednej ręki.
V České republice byl odklon od, od chovu.
Wiele miejsca poświęcono także walorom odżywczym i bezpieczeństwu zdrowotnemu mięsa drobiowego. Przyswajalność, ilość witamin i chociażby istotny wpływ na układ krążenia to niektóre zalety spożywania drobiu, a szczególnie mięsa indyczego. Trzeba jednak mieć świadomość, że dzisiaj również tutaj stosuje się związki chemiczne szkodliwe dla naszego organizmu.
Jest taka zasada, że stosuj tak dużo, ile jest to konieczne i tak mało, ile jest to niezbędne. No niestety w przemyśle mięsnym musimy czasami stosować te dodatki, chociażby taka sól peklująca, która jest No tutaj podstawą w produkcji w przemyśle mięsnym ona nadaje smak, zapach, barwę, no i od strony mikrobiologicznej, czyli niszczy to nam toksynę botulinową.
dwa tysiące dwunasty jest rokiem promocji mięsa indyczego w Polsce. Nasz kraj jest liczącym się już w świecie eksporterem mięsa drobiowego. W Europie zajmujemy pod tym względem szóste miejsce po Francji, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, Włoszech i Niemczech.